Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.
Czym jest niepodległość, wiedzą doskonale wszyscy uczestnicy XXI Międzypowiatowego Przeglądu Pieśni i Piosenek Patriotycznych, który odbył się w Ośrodku Kultury w Środzie Wielkopolskiej.
Będą występować uczestnicy szkół podstawowych z podziałem na dwie kategorie, kategoria 1-4, kategoria 5-8 oraz uczestnicy szkół ponadpodstawowych.
I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc.
W sumie na średzkiej scenie zaprezentowało się około 70 młodych artystów z kilku powiatów. Dla wielu z nich uczestnictwo w takim przeglądzie to dowód na to, że cenią swoją ojczyznę.
Bo to jest nasz kraj i to jest najważniejsze, żeby o tym pamiętać, bo to są uczucia, wspaniałe rzeczy.
Ponieważ to jest nasz kraj, powinniśmy o niego jak najbardziej dbać, aby po prostu to był dobry kraj. Aby po prostu nie było wojen jak kiedyś, bo my żyjemy teraz naprawdę w świetle luksusu, bo kiedyś na wojnie dzieci nie miały tak dobrze.
Z piersi młodej się wyrwało w wielkim bólu i rozterce.
Uczestnictwo w przeglądzie jest także okazją do rozwoju.
Na przykład jak, nie wiem, ktoś chce jakieś swoje lęki przełamać, na przykład z odwagą, to ja myślę, że jak najbardziej. Fajnie właśnie tak wystąpić.
A jak mi odpowie, nie kocham cię.
Międzypowiatowy Przegląd Pieśni i Piosenek Patriotycznych organizuje od początku Zespół Szkół Rolniczych w Środzie Wielkopolskiej. Chodzi o krzewienie idei dbania o ojczyznę i pamiętania o jej trudnej, ale też chwalebnej przeszłości.
A tym, co dzisiaj ich wszystkich połączy, jest zamiłowanie do muzyki, ale też kultywowanie idei patriotycznych i to jest bardzo piękna idea, którą myślę, że warto, żeby przetrwała jak najdłużej.
Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.